Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Marcin Sasin, witam Państwa. W studiu Robert Surowiec, przewodniczący Rady Miasta w Gorzowie, Koalicja Obywatelska, wiceprezes Szpitala Wojewódzkiego. Dzień dobry.
Witam serdecznie i kłaniam się nisko.
Zacznijmy od szpitala. Wczoraj podpisanie umowy w sprawie dofinansowania 60 milionów do termomodernizacji. Słuchałem tego, co będzie się działo. To oznacza duży chyba remont. Jak będzie funkcjonował szpital w tym czasie?
Tak, to jest wyjątkowo dobra dla nas informacja. W sumie cały projekt to jest ponad 74 miliony złotych. To, co będzie najbardziej widoczne w tym wszystkim, to właśnie termomodernizacja szpitala, szczególnie głównego budynku, ale też pozostałych budynków, czyli zniknie ta szpetna elewacja i to będzie widać, ten obiekt będzie wyglądał zupełnie inaczej. Ale to jest tylko początek tego, co chcemy zrobić, bo to będzie oznaczało też nową wentylację, która jest wyjątkowo ważna dla naszych pacjentów. To będzie też więcej węzłów sanitarnych dla pacjentów, którzy będą leżeli w naszym szpitalu, ale też cały ten obiekt będzie sklimatyzowany. Do tego będzie magazyn energii. A przypomnę, że mamy też turbinę, która z gazu produkuje prąd. Odpadem przy tej produkcji jest ciepło. To ciepło zamieniamy na wodę lodową, czyli dzięki temu właśnie tę odpadową energię będziemy mogli ogrzać. Już ogrzewamy cały szpital, a będziemy mogli ten szpital sklimatyzować. Więc to jest takie domknięcie tych wszystkich inwestycji, które robimy. Bo my kilka lat temu z prezesem Ostrouchem zastanawialiśmy się, w jaki sposób planować te inwestycje i doszliśmy do wniosku, że to, o co wszyscy się wtedy bili, czyli termomodernizacja, że to jest coś, co my sobie wtedy zostawiamy, bo kluczem była dla nas zmiana szpitala pod kątem wysokiej jakości usług medycznych, pod kątem unowocześnienia szpitala, przebudowy dla naszych pacjentów, a wiedzieliśmy, że na termomodernizację przyjdzie czas.
Mhm.
I to jest właśnie ten czas.
Znaczy pamiętam, że określono, że około ćwierć miliarda, nawet 250 milionów złotych tam, że będą prace. Tutaj okazało się, że około 70, prawie 5, tak?
Tak, 70 niemalże 5, ale też, bo to jest jakby sam projekt termomodernizacji, on będzie powiązany z innymi projektami, które będziemy robili. Tak, to też pan zauważył, że to będzie jedna z trudniejszych naszych inwestycji, bo to będzie...
Mhm. No właśnie, co czeka pacjentów, bo to jest chyba najważniejsze pytanie też po tym, jak będzie szpital wyglądał, bo to jest ważne oczywiście, natomiast z punktu widzenia pacjentów, którzy będą leczeni, którzy będą wymagali pomocy, jak szpital będzie w tym czasie funkcjonował?
Tak, to będzie inwestycja na pracującym budynku i teraz jakby opracowujemy szczegóły tego, w jaki sposób to będzie robione.
Mhm.
Na pewno będą oddziały, które będą przenoszone na czas tej modernizacji, więc czeka nas taka duże wyzwanie logistyczne, Ale ja muszę powiedzieć, że będziemy do tego dobrze przygotowani. Tak jak te inwestycje, które teraz się odbywają, przypomnę, to co najtrudniejsze, czyli KPO, musimy to rozliczyć do końca czerwca przyszłego roku. I my to robimy i robimy to w terminie. Pilnujemy tego, to jest dla nas bardzo ważne. Widzicie Państwo, jak rośnie nasz nowy blok, nasze nowe sale operacyjne. Już w grudniu, w połowie grudnia będziemy otwierali nasz zakład diagnostyki obrazowej, który właśnie z KPO budujemy. On już jest skończony, tam już jest sprzęt, podłączamy ten sprzęt. Więc to jest coś, co robimy, a tego nie dałoby się zrobić bez fantastycznego zespołu ludzi, który pracuje w szpitalu, a ci ludzie dzisiaj pracują naprawdę w sposób absolutnie wyjątkowy. To są ludzie, którzy pracują od rana do wieczora i w weekendy. Muszę tutaj wspomnieć o dziale zamówień publicznych, bo to wszystko musi się dziać zgodnie z przepisami, zgodnie z prawem, a jednocześnie szybko, więc to są ludzie, którzy dzisiaj wyjątkowo ciężko pracują. Cały oczywiście ten dział techniczny, który pilnuje tych inwestycji, a jak pan widzi, tych inwestycji jest dużo i one się dzieją w terminie.
Nie tylko przy Dekerta, też jest przy Walczaka.
Tak, ale też na Walczaka to jest w ogóle osobna historia, bo tam za chwilę podpiszemy umowę na 200 milionów złotych. I to, że te...
A co tam się zmieni? Bo macie pewien pomysł na szpital, bo to widać. W jakim kierunku to wszystko zmierza?
Tak, jeśli mówimy o Walczaka, to to będzie takie centrum opieki nad osobami chorymi psychicznie, ale też nad osobami starszymi. Takie centrum w środku miasta, w zadbanym parku, w nowocześnie wyremontowanych budynkach. Także te 200 milionów zmienią oblicze tego miejsca. To będzie taka perełka w centrum miasta, ale która też będzie otwarta dla naszych mieszkańców, gdzie będzie piękny park, gdzie będą miejsca odpoczynku, gdzie będzie można przyjść i sobie odpocząć. Także to wszystko się dzieje. Wrócę jeszcze do tego, że to się dzieje w terminie, a dzieje się w terminie nie dlatego, że standardowo się inwestycje dzieją w terminie, tylko dlatego, że nasi pracownicy pilnują tego, a wykonawcy wiedzą, że my płacimy na czas, ale wymagamy. I to jest coś, co mnie wyjątkowo cieszy. I jeszcze raz muszę podziękować tym wszystkim ludziom w szpitalu, którzy pomagają nam w tym. No i tutaj wspólnie z prezesem Ostrouchem możemy być dumni z takiego zespołu.
Mówi pan, że wczoraj podpisanie umowy, spotkanie w szpitalu. Mówi pan, że będzie też niedługo podpisana umowa na 200 milionów. Rozumiem, że taka podobna uroczystość, tylko przy Walczaka?
No tak, tutaj ja głęboko liczę, że przyjedzie pani minister zdrowia. To są pieniądze krajowe.
To był wyjątkowo trudny projekt. Takich szpitali było mało, które to dofinansowanie dostało, więc ten projekt był wyjątkowo dobrze przygotowany przez nas.
No zdaje się, że z tej puli zielonogórski szpital nie dostał, a się starał, a gorzowski dostał.
Nie, nie, to nie tak, bo tam były dwie pule.
Nie? Tak, mniejsza i większa.
My startowaliśmy do większej puli i te środki otrzymaliśmy.
Do większej.
Szpital w Zielonej Górze będzie budował za 50 milionów, czyli z tej swojej puli oni otrzymali, tak, trochę mniejsze, bo tak startowali do 50 milionów, tyle potrzebowali.
Trochę mniejszej.
My startowaliśmy w tym projekcie wyjątkowo trudnym, bo tych szpitali dużych psychiatrycznych w Polsce jest dużo i nawet nam zwracano uwagę, że się trochę porywamy z taką motyką na słońce, ale my byliśmy przekonani, że to będzie dobry projekt i jak widać jest.
Wspomniał pan, że to nie tylko szpital psychiatryczny, ale także miejsce dla osób starszych. Rozumiem, że wchodzicie w projekt geriatria, czy...
Tak, już mamy tam...
No bo takich oddziałów jest bardzo mało, specjalistów w tej dziedzinie jest bardzo mało, a są potrzebni.
My musimy powoli podejść trochę do innego myślenia o chorych, o osobach starszych, dlatego że to my widzimy dzisiaj na Dekerta. My mamy bardzo często pacjentów, których wyleczyliśmy z tej choroby, czy zaleczyliśmy, którzy się jakby nie kwalifikują do tego, żeby leżeć w szpitalu, ale też nie za bardzo sobie są w stanie poradzić w domu. Oni często mieszkają sami, bądź rodzina, która pracuje. I tutaj jest takie wielkie wyzwanie i przed szpitalem, i przed miastem, myślę przed województwem, żeby myśleć o takich centrach opieki nad osobami starszymi, nad osobami, które dają sobie jeszcze jakoś radę, ale trzeba im w tym pomóc. I to właśnie ta część na Walczaka ma też być taką częścią, którą będziemy dedykowali właśnie tego rodzaju opiece.
Nie wiem, czy pan widział, ale a propos tej wczorajszej uroczystości, pewnie tej, co będzie, Marek Surmacz wbił szpilę szpitalowi na Facebooku chyba i na Twitterze.
Panie redaktorze,
Ja zacytuję: 60 milionów dla gorzowskiego szpitala, wspólne zdjęcia polityków, korzyść polityczna osobista, znak zapytania, oponentów ścigają, sami powielają. Jak pan skomentuje słowa Marka Surmacza?
panie redaktorze, no <laughs> powiem tak, no co ja mogę powiedzieć o panu Marku Surmaczu? To jest człowiek, który jeszcze niedawno biegał razem z panem Dajczakiem, tłumacząc publicznie, że kardiochirurgia w Gorzowie jest niepotrzebna, że pacjenci cierpiący, pacjenci z narażeniem życia mają być leczeni w Nowej Soli czy w Szczecinie. Dziś kardiochirurgia jest, funkcjonuje i tak dalej. Pan Marek Surmacz wystarczyłoby, żeby przyszedł i powiedział przepraszam. To się nam należy.
Tylko Markowi Surmaczowi chyba chodziło o czeki, w sensie, bo krytykowaliście PiS za rozdawanie czeków i
Wie pan, jaka jest różnica między tymi czekami, które rozdawał pan wojewoda razem z panem Markiem Surmaczem, a tym czekiem?
No, proszę.
Tam była podpisana umowa. My wczoraj podpisaliśmy umowę i to będziemy realizowali. A to, co rozdawał pan Dajczak z panem Surmaczem, można z tego było zrobić samolociki i je wrzucić do kosza.
Zmieńmy temat, ale zostańmy przy szpitalu, bo opłaty za parkowanie generują dużo komentarzy i pytań. Jesteście pewni tego projektu?
Tak, jesteśmy absolutnie, to jest przemyślany projekt. Wie pan, my jesteśmy w szpitalu od 10 lat. Jak pan obserwuje ten szpital, to, co się dzieje w szpitalu, to są przemyślane projekty. To nie jest tak, że ktoś się obudził i na złość coś komuś zrobił, albo coś zbudował, albo coś zniszczył. To jest przemyślany projekt z kilku względów. Po pierwsze, my otrzymujemy pieniądze z NFZ-u na leczenie pacjentów, a utrzymywanie tych parkingów, szczególnie teraz po modernizacji, generuje koszty. Czyli my nie możemy z kosztów na leczenie pacjentów utrzymywać parkingu. To jest jedna rzecz. Przy szpitalu 150 metrów od parkingu szpitala rośnie blok. To oznacza, że za chwilę jak ten blok wyrośnie i będą tam mieszkańcy, to się pojawią nowe samochody, które parkowałyby na terenie bezpłatnego parkingu w szpitalu i nasi pacjenci nie mieli gdzie zaparkować. I trzecia rzecz, tak, z tego parkingu będą środki dla szpitala, ale samo KPO, na które otrzymaliśmy 80 milionów złotych, generuje dodatkowo około 20 milionów z wkładu własnego, czyli to są z naszych szpitalnych środków. Powiem panu więcej, my mamy takie przy choćby leczeniu prostaty, my mamy taką procedurę tak zwanej biopsji fuzyjnej, która jest płatna kilka tysięcy złotych w każdym szpitalu. Nasi pacjenci otrzymują to za darmo. I to są miejsca, na które będą szły tego rodzaju środki i one nie wystarczą, ale to jest rzecz ważna, przemyślana. Rozumiem to niezadowolenie, bo jeśli ktoś parkował dzisiaj za darmo, choć mimo, że tych parkingów jest dużo, to tego miejsca już jest trudno znaleźć, ale to jest absolutnie przemyślany projekt.
Pani Angelika pyta na naszym Facebooku pod postem z zapowiedzią naszej rozmowy. Cytuję: Panie Przewodniczący, w związku z planowanym wprowadzeniem płatnego parkingu wokół szpitala chciałabym zapytać wprost, czy osoby posiadające orzeczenie o niepełnosprawności, w tym pacjenci onkologiczni czy ich opiekunowie, również będą zobowiązane do uiszczania opłat parkingowych przy wjeździe na teren szpitala? Jeśli tak, to proszę wskazać, jakie argumenty stoją za taką decyzją i czy rozważano jakiekolwiek ulgi lub zwolnienia dla tej grupy.
Tak, to jest projekt, który będzie żył i którego się będziemy uczyli. Pewne rzeczy już przewidzieliśmy na etapie postępowania przetargowego. Pacjenci nasi dializowani, którzy przyjeżdżają kilka razy w tygodniu, będą parkowali za darmo. Myślę, że warto by pomyśleć, jak Słucham pani Angelika to, co pisała. Myślę, że warto by przemyśleć tą kwestię parkingów miejskich, które będą bezpłatne. Ja się zwrócę do prezydenta o rozważenie, żeby większą część tych parkingów przemianować jako miejsca parkingu dla osób niepełnosprawnych. Myślę, że to mogłoby w jakimś sensie rozwiązać ten problem, szczególnie pacjentów niepełnosprawnych. Ale też to jest projekt, który będziemy analizowali, który będziemy widzieli, co można zrobić i co można ulepszyć. Także też o tego rodzaju rozwiązaniach będziemy dyskutowali.
Przejdźmy do miasta, zostawmy na chwilę szpital. Pani Marzanna pyta, po raz kolejny zadaje pytanie o dodatki za wychowawstwo dla gorzowskich nauczycieli. Są one najniższe w województwie. Ta sprawa, dlatego cytuję panią Marzannę, pojawiła się na ostatniej sesji razem z nauczycielami.
Tak, tak. Mhm.
No, co będzie?
Tak, to jest bardzo ważny projekt. Ja się spotkałem z...
Przepraszam, ale dzisiaj jest czwarty. Zdaje się, że dzisiaj ma być też spotkanie miasta z nauczycielami.
Tak, dzisiaj ma być to spotkanie. Ja się spotkałem dużo wcześniej z przewodniczącą Związku Nauczycielstwa Polskiego jako przewodniczący Rady Miasta. Rozmawialiśmy na ten temat. Efektem tej rozmowy była interpelacja, którą skierowałem do prezydenta. Pani przewodnicząca była na ostatniej sesji. Przed tą sesją rozmawialiśmy. My mamy taką zasadę, że goście są w sprawach różnych dopuszczani do głosu, ale w związku z tym, że to jest wyjątkowa sytuacja i ważna sytuacja, zwróciłem się do radnych i otrzymałem taką zgodę, żeby to było w punkcie trzecim na początku. Pani przewodnicząca mówiła o swoich argumentach. Usłyszeliśmy od pani prezydent Domagały, że będzie to spotkanie. Jestem przekonany, że tu musimy znaleźć kompromis i rozwiązanie dobre też dla nauczycieli.
Czyli po prostu zwiększyć dodatki.
Tak, to o tym musimy rozmawiać. Jestem przekonany i trzymam kciuki za to spotkanie. Będę rozmawiał z panią przewodniczącą Związku Nauczycielstwa Polskiego po tym spotkaniu, ale też z panią prezydent Domagałą.
Jak pan myśli, jak pan skomentuje, jaką przyszłość ma inicjatywa radnych Prawa i Sprawiedliwości, którzy także na ostatniej sesji poinformowali o zbieraniu podpisów pod pomysłem obniżenia tej stawki za kubik wody z 12 do 9,5 zł. Na podstawie tej stawki mają być od stycznia obliczane, czy właściwie teraz powinna być obliczana cena za śmieci w budynkach wielorodzinnych. Coś się w tej sprawie zmieni, czy Rada, większość Rady zagłosuje na nie?
Wie pan, ja nie znam tego projektu.
Mhm.
Ja rozumiem, że radni też są od tego, żeby wykazywać się różnego rodzaju aktywnością, nie zawsze skutecznością, ale czasem jakby opowiadaniem o tym, co można by zrobić. Tak traktuję ten projekt, ale poczekam, aż on wpłynie i będę wtedy go na spokojnie analizował.
A jest pan pewien, że od stycznia nie będzie zawieruchy, w cudzysłowie oczywiście, w związku z tą zmianą? Czy czuje się pan uzbrojony w wiedzę od miasta, że wszystko jest na dobrej drodze?
Wie pan, ja mam często takie Za mało mi informacji, jakby za mało urząd jest aktywny, jeśli chodzi o informacje, szczególnie w tego rodzaju trudnych sprawach. Co prawda szły pisma do mieszkańców, ale uważam, że tutaj ten projekt będzie trudny dla mieszkańców. Ten projekt będzie też polegał na tym, że będzie zmieniony numer konta. Nie wszyscy mieszkańcy o tym wiedzą i to jest coś, co trzeba powtarzać, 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 żeby nie utrudniać życia mieszkańcom. Także tu apeluję do Urzędu Miasta o jeszcze bardziej wzmożony wysiłek.
Zakończyła się pana zdaniem dyskusja wokół Stali Gorzów. Zacytuję, no właśnie, co będzie, bo pan Jacek pyta na naszej stronie.
A nie, no absolutnie.
Rada Miasta razem z prezydentem Gorzowa postanowiła poręczyć kredyt dla Stali Gorzów. Byliście tak pewni tego, że klub Stal Gorzów będzie spłacał swoje zobowiązania wobec banku? Czy ktokolwiek z was poniesie odpowiedzialność za swoje czyny, gdy Stal jednak tych zobowiązań spłacać nie będzie?
Rada Miasta formalnie <clears throat> upoważniła prezydenta do tego, żeby prezydent miał możliwość poręczenia kredytu, nie dla Stali, tylko co do zasady. Okej, wiedzieliśmy o tym, że to jest, że prezydent ma takie plany, bo to był jego projekt uchwały. Czekam, ja powiem tak, ja jestem nieco rozczarowany tym, co się dzieje wokół Stali, ale też wokół działania prezydenta w tej dziedzinie, bo nie znam drugiego takiego klubu w Polsce, gdzie byłoby 6 osób w zarządzie klubu sportowego żużlowego, gdzie byliby nominaci polityczni, gdzie byliby tak nieudolni nominaci polityczni, bo przypomnę, że ten rok to był też rok straconych szans dla Stali, dlatego że rok do roku zmniejszone wpływy o 5 milionów, jeśli chodzi o przychody z reklam, z karnetów i z biletów. Więc moim zdaniem niepotrzebnie, mówiłem o tym prezydentowi w oczy i mówię o tym publicznie. Prezydent popełnił błąd, wstawiając tam nominatów politycznych, a jeszcze większy błąd, że wstawił tam nominatów nieudolnych.
Bardzo mocne słowa w kierunku koalicjanta.
Prawdziwe.
Tak odzwierciedlają postawę Koalicji Obywatelskiej względem tego projektu i działań prezydenta, tak?
Prawdziwe. Wie pan, to jest,
Będziecie nieugięci, w sensie nie zmienicie zdania?
panie redaktorze, to jest moje zdanie i to moje zdanie było też przejawem tego, że akurat nad tą uchwałą się wstrzymałem, bo to było tak naprawdę głosowanie przeciwko, bo z jednej strony głosowanie przeciwko Stali, a z drugiej strony głosowanie przeciwko temu, że gdzieś zabraknie.
Znaczy pana wstrzymanie to było głosowanie przeciwko, tak?
Nie, nie, cała ta uchwała, to było, to jakby tu się nie zachować, to było przeciwko, bo to było albo głosowanie przeciwko Stali, albo głosowanie przeciwko temu, żeby te środki móc wykorzystać w innych miejscach, choćby na remonty kamienic.
Mhm.
I ja się z tym nie zgadzam, bo uważam, że akurat kamienice to jest wyjątkowo ważna rzecz. To jest rzecz zaniedbana od wielu lat i my musimy nad tym popracować, ale to jest inny temat, będę na ten temat rozmawiał przy projekcie budżetu miasta.
Ale to za chwilę do kamienic wrócimy, bo jeszcze a propos sportu, mówiliśmy o Stali Gorzów, bo rozumiem, że między wami na razie, z tego co słyszę, jest przerwa, tak?
Przerwa w jakim zakresie?
No nie, bo mówiłem, że dyskusja, pan mówi, że jeszcze nie koniec. Czyli co, przerwa, <laughs> czy czekacie na kolejne ruchy?
O stali? Nie, mamy różnicę zdań tutaj. Mamy tu różnicę zdań z prezydentem. Ja mam inne zdanie, prezydent ma inne zdanie. To jest naturalne, tak może być. Na tym polega właśnie demokracja.
Kolejny...
Ale też może coś dobrego, jeśli chodzi o sport powiem, bo za chwilę w weekend, środkowy weekend listopada odbędą się Grand Prix Polski w pływaniu.
Proszę. Tak.
I to jest dobra wiadomość.
Dzisiaj konferencja w tej sprawie będzie.
Tak, dzisiaj jest konferencja. Pan Sebastian Wierzbicki przyszedł do pani wiceprezydent Piotrowicz z informacją, że Otylia Jędrzejczak zwróciła się z taką propozycją. No i tu wielki ukłon do pani prezydent Piotrowicz. Udało się to szybko zorganizować finansowanie, więc takie Grand Prix pływania i gwiazdy największe pływania polskiego będą na naszej Słowiance, z czego jestem bardzo dumny.
To pływanie, ale jeszcze mamy pytanie od pana Jany, tak się nazywa. Pytanie o piłkę nożną. Jakie kroki planuje pan podjąć dla odrodzenia piłki nożnej w Gorzowie? Bardzo dużo pytań w wielu postach jest o to, dobra, Stal pomoc, a co z piłką nożną?
Mhm. Tak, to jest wyjątkowo ważny temat, bo to jest kwestia, dwa tematy tak naprawdę, kwestia bazy i kwestia klubów sportowych. Ja muszę powiedzieć, że na początku tej kadencji mieliśmy taki zaawansowany projekt i rozmawialiśmy z oboma klubami o tym, żeby kluby rozważyły połączenie się. Te rozmowy były dość zaawansowane, niestety kluby się nie porozumiały. Mówiliśmy o tym, że w przypadku, kiedy mielibyśmy jedną połączoną drużynę, to w ciągu 2 lat to finansowanie dla piłki nożnej mogłoby być na poziomie z miasta, na poziomie 2,5 miliona złotych, a to by oznaczało, że przy tym budżecie, tak nas zapewniały kluby sportowe, że przy tym budżecie to jest pierwsza liga, czyli zaplecze Ekstraligi. Mielibyśmy naprawdę świetną drużynę, a te awanse, które by się po drodze pojawiały w ślad za tymi pieniędzmi, wymuszałyby od miasta przebudowę stadionu. Ten projekt się nie udał, żałuję, ale to nie oznacza, że nie trzeba pomagać. To będzie projekt dłuższy, bardzo długi i nie wiem, czy zakończony aż takim sukcesem, ale z jednej strony trzeba wspomagać piłkę nożną, bo tam cała masa dzieciaków się uczy, gra, rozwija. I z drugiej strony ta baza sportowa, ten stadion, który jest wyrzutem sumienia, tak naprawdę ostatnim wyrzutem sumienia, jeśli chodzi o duże obiekty sportowe w Gorzowie.
Który nie dostał dofinansowania z Ministerstwa Sportu, mimo, wydawałoby się, jakichś obietnic.
Na tym etapie została przedstawiona koncepcja, która jest kosmicznie droga, tak ją nazwę, za jakby niewielki zakres, więc ona musi zostać zmieniona i wtedy będzie można skutecznie składać wniosek. I z tego co wiem, to nawet wniosek nie został złożony, więc trudno mieć tutaj jakąś przykrość do ministra sportu.
Dobrze, zostawmy piłkę nożną. Na koniec chciałem zapytać właśnie o kamienicę.
Jaka będzie przyszłość tego dofinansowania, bo między innymi pan interpelował, żeby tych pieniędzy było więcej. I co?
Tak, no czekam. Dziś prezydent pracuje nad projektem budżetu miasta. Do połowy listopada ten projekt budżetu przejdzie do Rady Miasta i wtedy Rada Miasta stanie się właścicielem tego projektu. Sesję budżetową mamy zaplanowaną roboczo na 18 grudnia i wtedy okaże się, co w tym projekcie się znajdzie. Ja uważam, że to jest jeden z ważniejszych projektów, o których musimy głośno mówić i który musimy przeprowadzić. Dlatego, że jak patrzę na miasta wojewódzkie, to jak patrzę nawet na mniejsze miasta powiatowe, to to są miasta, które się z tym jakoś uporały, bardziej czy mniej. My mamy tu wiele do nadrobienia i myślę, że najwyższy czas skończyć z tą, ja to traktuję już jako wymówkę, to, że my mamy rozczłonkowaną własność tych kamienic. Tu miasto się musi włączyć, tu miasto powinno być arbitrem i tu miasto powinno zapewnić środki na to, żeby te przynajmniej elewacje kamienic wyglądały dobrze, żebyśmy byli dumni z naszego miasta, a żebyśmy nie przechodzili koło tych szpetnych budynków, z których tynk się sypie ludziom na głowę.
A pan w tej dyskusji o samym rynku, starym rynku przy katedrze, jakiego pan jest zdania? Robimy coś nowoczesnego, czy odbudowujemy poszczególne kamienice? Jaki jest plan Roberta Surowca na to?
Tak. Panie redaktorze, ja byłem, to jest dla mnie bardzo ważny projekt, dlatego byłem w bibliotece na prezentacji tego projektu.
Pomysł. Wiem, widziałem.
Nie znałem go wcześniej. Usiadłem, patrzyłem i im dłużej patrzyłem, tym bardziej mi się nie podobał ten projekt. Ale też ja nie jestem specjalistą, architektem i uznałem, że nawet Marta mnie wtedy prosiła, żebym zabrał głos, więc powiedziałem jej, że lepiej nie. I potrzebowałem trochę czasu, żeby to przeanalizować, ale im dłużej o tym myślałem, tym bardziej ten projekt mi się nie podoba, dlatego że on jest jakiś taki wyjątkowo przytłaczający. To jest taki projekt, który zamiast dawać ciepło, radość przebywania w tym sercu miasta, to on tego nie dawał, wprost przeciwnie.
Czyli jeszcze musi popracować miejski architekt.
Więc musimy nad tym popracować, bo to jest ważny projekt, ale z drugiej strony, i to mi też uświadomiło to, że rozmawiamy o tym centrum miasta, o tym sercu miasta, które jest ważne, ale jednocześnie 200 metrów dalej są sypiące się kamienice. I my naprawdę nie możemy zapominać i zamykać oczu, że miasto to nie są takie wyspy, gdzie tu będzie ładnie, a za 50 metrów będzie fatalnie.
Bo przejście z jednej do drugiej będzie
Dokładnie tak.
drogą cierniową. Robert Surowiec, przewodniczący Rady Miasta, wiceprezes Szpitala Wojewódzkiego w Gorzowie. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję i dużo zdrowia Państwu życzę.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.